Moi drodzy, mamy to! Dzisiaj przeżywamy 750 dzień na jednym bloku. No kto by pomyślał, że tak długo będziemy tutaj grać? Powiem wam tyle. Dzisiaj będzie się mega dużo działo, więc oglądajcie film do końca. Tylko subujcie kanał i wpadajcie na sklep www.abra.yt, bo czekają na was rzeczy z kolekcji aberkowej. No i dobra, słuchajcie, jeżeli oglądaliście wczorajszy ponad pół godziny odcinek, to wiecie, że zrobiliśmy sobie mega kozacką farmę tylko po to, aby u farmerów zrobić dużo villagerów z melonów i dyni. No i proszę, proszę, kogo my tu mamy?
Ej, zostawić mnie w spokoju.
Mamy leszcza, największego leszcza w stawie hodowlanym, którego zaraz będziemy musieli tutaj mocno Ty!
Oho.
Ty masz taki mocny łuk?
I co?
A to skąd ty masz taki mocny łuk, co?
No.
O kurde, tutaj został też frajer trafiony.
A no bo małe. Dobra, no to dom frajer, o.
Słuchaj, 750 dzień i ja mam go przeżyć. I ja mam ten dzień przeżyć, rozumiesz?
Nie, ty żyjesz.
A nie zginąć. Słuchaj, my musimy się dogadać, my musimy współpracować, bo nie ma nic ważniejszego od przyjaźni Abry i Bobo.
Nie.
Co? Nie ma ważniejszych rzeczy, nie ma!
Ta, no to widzę, fajna przyjaźń.
Nie ma na świecie, nie istnieją.
Oj, no, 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 no.
Słuchajcie, ogarnąłem sobie troszeczkę z villagerami rzeczy, ogarnąłem sobie troszeczkę z farmą rzeczy, ogarnąłem sobie trochę z tym frajerem, to nie ogarniałem w sumie nic. Tutaj jest golem Paweł, robi wrażenie, co? Fajny golem Paweł.
Cześć, on nie ma nazwy.
Słuchaj, ogólnie jak sam widzisz, no troszeczkę nam się namnożyło towarzystwo.
Ło.
Słuchajcie, mamy teraz tych villagerów bardzo, bardzo dużo i będę chciał w dzisiejszym odcinku przerobić ich na zombie villagerów. A to dlaczego? Słuchajcie, spójrzcie na to. Przerobiliśmy nieco kanciapy dla villagerów. Do tej pory było po dwóch na każdym pięterku, prawda? Tutaj jest dwóch, tutaj jest dwóch i tak dalej.
No.
Ale ja będę chciał, słuchajcie, wcisnąć tych villagerów więcej, dlatego mam już przygotowanych nawet 4 sztuki brewing standów, czyli statywów alchemicznych. To są oczywiście, wiecie, ci kapłani, ci alchemicy, którzy dają butelki z expem, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
Mhm.
No, więc będę chciał mieć ich tutaj więcej. Słuchajcie, tutaj na samej górze powstali nowi villagerowie i to będą właśnie villagerowie farmerzy, u których będziemy robić, słuchajcie, emeraldy z dyni i arbuzów.
A co oni tam robią?
Słuchaj, ja będę miał dla ciebie dzisiaj bardzo ważne zadanie. Przede wszystkim nie denerwować aberki, dobrze? Nie denerwować aberki! A po drugie trzeba będzie właśnie nazbierać trochę tych rzeczy, bo słuchajcie, tam postawiłem skrzyneczki, zaraz wam pokażę, co tam się znajduje, ale będziemy musieli dzisiaj zrobić, słuchajcie, z nich farmerów. Oni są już przeze mnie uleczeni, byli zombie villagerami, teraz są normalnymi villagerami, więc być może uda się zrobić... Czy ty próbujesz go nakarmić marchewką?
Ej, ja ich karmę, daję im, o, ziemniaczki, proszę.
Ale ty naprawdę myślisz, że oni będą się tu rozmnażać między sobą, kiedy są zamknięci w klitce jeden na jeden blok?
A czemu nie?
A to tak działa? Ale on nie potrzebuje łóżek ani...
Dodam im jeszcze fajerwerki, żeby uciekli.
Ty, a weź im może zbrojkę rzuci łuk, co? Żeby się tutaj bronili przed Abrą.
Dobra.
No weź, rzuć, bo muszą się bronić jakoś, nie?
Okej.
O, dobra, no, dawaj, dawaj.
Dzięki. A to ty zabierasz, to ja nie...
A co ja mu oddam, wiesz, to jest tak jak z pieniędzmi z komunii. Niby dostałeś pieniądze na komunii, ale jakoś ich za bardzo nie widziałeś już potem, prawda?
Aha, to... No to...
No tak trochę ich nie widziałeś.
Ej,
I tak samo będzie z tym kilofem. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
a ty może mi oddasz ten kilof?
Ale nie, ja muszę go przechować. Jak oni
Masz, dam ci coś. O, masz aberka, bierz, gryź.
Czy ty dałeś mi kość, bo jestem psem?
Tak.
Przecież jak ja cię zaraz rozpapilę, co to ma być, lamusie?
Aaaa!
Co to ma być, lamusie?
Nie!
O nie, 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 nie.
Nie można tak!
Nie ma uciekania przed aberą.
Dobra, proszę mnie zostawić.
Jesteś teraz Ty miałeś tak dużo rzeczy przy sobie?
Nie, no no, cały syf.
Mnie tu nie było, nie? 750 dzień, moi drodzy, mamy farmę ukończoną dyni i arbuzów. Mamy jeden rządek, drugi, trzeci, czwarty. A tutaj, słuchajcie, w skrzyneczkach już trzymam całkiem sporą ilość arbuzów i trzymam całkiem sporą ilość dyni. Więc teraz tak, Bobżdyl, chodź tutaj. No to właśnie tak to jest zatrudniać Bobo, który jest 5 miliardów kratek ode mnie.
Nie.
Ty, słuchaj, widzisz to? Patrz, ja sobie tutaj chodzę i sobie tutaj zbieram dynię, no nie? Widzisz to, czy nie widzisz?
No.
Masz oczy, prawda?
No widzę, widzę, widzę. A oho, nie, no to ci
Masz, dobrze, fantastycznie, słuchaj, bardzo mnie to cieszy. A czy ja mógłbym, ja próbuję ci dać pracę, człowieku.
A przeprosisz za to, że nie mam oczu?
A ja nie powiedziałem, że nie masz oczu, no kurde! Zapytałem się, czy masz oczy, czy widzisz.
Powiedziałeś.
Dobrze, przepraszam, nie wiem za co.
No i git.
Dobrze, słuchaj, masz tutaj siekierkę, twoim zadaniem jest pozbierać to wszystko, tylko błagam, błagam, nie zepsuj upraw, nie skocz na te sadzonki, bo jak skoczysz na te sadzonki, to ja ci skoczę na ten pusty łeb, rozumiesz?
O, dzięki. No, błagam. To posadzę buraki.
Nie rozumiesz.
Posadzę buraki jak właściciel.
Że właściciel jest burakiem, tak?
A jak inaczej? O patrz, Aberka, tutaj na przykład brakuje.
A słuchaj, a ja mam żart dla ciebie. Ja mam dla ciebie żart.
Masz motykę?
A czy ty już to zepsułeś? Naprawdę już to zepsułeś?
To nie ja, to już tak było.
Ale... Co? Co? Ty, słuchaj, mam dla ciebie mega dobry żart. No nie? Mówi facet do sąsiada.
Ej, no.
No nie? Spotykają się sąsiedzi i mówi jeden do drugiego. Słuchaj, byłem z teściową w zoo. Ten drugi się pyta, no i jak było?
No.
A ten pierwszy odpowiada, nie przyjęli jej.
<laughs> No, z teściową szympans, albo znaczy, że nie, no.
Znaczy rozumiesz, że teściowa w zoo, nie? Nie? Ty, stary, walę takie suchary, że mówią na mnie toster. Nie? Nie zaśmiałem?
Bo są suche.
Nie, nie zaśmiałeś się? Nie? Naprawdę nie?
No.
Ej, no chociaż jedna osoba się zaśmiała. Nie, nikt, naprawdę z tych kilkudziesięciu tysięcy osób nikt się nie Jezus, dobra, to ja już nie komentuję. Zbieram, słuchajcie, drewno i musimy na pewno zrobić te, jak to się nazywa, kompostowniki, słuchajcie, dla moich nowych, wspaniałych farmerów, no nie? Więc zrobimy im, słuchajcie, żeby oni sobie tam robili, ty wiecie, kurde, różne ziemniaki i inne tam duperele. Dobra, mamy kompostowniki, mamy no.
Jasiu pyta nauczycielkę.
Jasio pyta nauczyciel, czy wiesz, że ja mam na imię Jasio, nie?
Czy można ukarać kogoś za to, czego nie zrobił? Oczywiście nauczycielka odpowiada, nie, Jasiu. A Jasiu na to, no to nie odrobiłem zadania domowego.
Jezu, Ej, to jest właśnie taki strasznie suchy żart, no nie? Ale taki potężnie suchy żart. Ej, ale podoba mi się. Naprawdę mi się spodobał. Ej, serio, znaczy chyba był jednak trochę śmieszniejszy od moich, ale tak tylko troszeczkę. Okej, słuchajcie, niestety z tymi villagerami tak się nie udało, więc muszę zepsuć im kompostownik i postawić na nowo, aby móc u nich zrobić właśnie emeraldy. Ale słuchajcie, znaczy emeraldy, chodzi mi oczywiście o tą dynię i arbuzy, ale słuchajcie, tutaj nam zachodzi słoneczko, więc zaraz będę musiał zrobić na dole pomieszczenie, w którym trzymać będę villagerów, aby, słuchajcie, zjadły ich zombiaki. I to bym chciał też wam pokazać na tym odcinku, żeby po prostu zrobić zombie villagerów.
Co? Ty karmisz zombiaki?
Znaczy, tak trochę. Stawiam kompostowniki, słuchajcie, na nowo, ja nie wiem, jak to się dzieje. No dawaj te dynie od początku, no. Jakoś u Bobrzydyla są i dynie, i melony od samego A tutaj nie ma. Dobra, słuchajcie, zaraz do tego wrócę, ale sami widzicie, że naprawdę się ściemnia. Ci villagerowie poszli już spać, więc robimy im tą klitkę, gdzie zaraz przyprowadzimy, słuchajcie, też zombiaki. Ja wiem, to trochę nie brzmi najlepiej, że ja tutaj robię miejsce, w którym zombiaki będą jadły villagerów, no ale przepraszam, no takie życie, no kurczę, no ja muszę tutaj robić emeraldy. Za friko, słuchajcie, muszę robić emeraldy, więc no takie życie.
Z Afryko?
Dobra, słuchajcie, robimy w takim razie tutaj tak, robimy tutaj tak, teraz połączymy sobie to z tym, tutaj, słuchajcie, połączymy sobie to z tym, tutaj zrobimy w ten sposób. Ty, golem z kimś się klepie! Ty wyzbierałeś farmę?
Zbierana.
Dobra, to zbieraj dalej, a ja w takim razie, słuchaj, korzystając z tego, że tutaj są villagerowie, którzy sobie śpią, więc nie będą przeszkadzać, to ja rozwalam tak łóżeczko i tutaj będę chciał przepchnąć oczywiście jednego z nich.
No.
Dobra, tutaj no idziesz czy nie? No, bo tam ci dam łóżko. No dobra, no zrobimy to po prostu prościej. Masz tutaj łóżko, to co, podejdziesz do niego, nie? Idzie! Pójdziesz, czy ja mam cię pójść?
O, tak, chyba tu dywan mu przeszkadza. O, widzisz? Teraz poszedł.
Naprawdę on się boi bać się dywanów, co?
No.
Dobra, siwy bajerant, chodź tutaj kolejny villager, no patrz, ja ci już tutaj robię łóżeczko, łóżeczko stoi i co, idziesz do tego łóżka, patrz, no jest tam łóżko, nie? No to pójdziesz sobie grzecznie, no to sobie grzecznie poszedł, bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, no.
Pamiętaj, że z villagerami to jest jak z dziećmi, więc musisz na spokojnie.
No. Ty jesteś bobrzdylem niby, nie?
Oho!
I z tobą nie jest ta spokojnie, no dobrze, wszyscy wiedzą chyba, że on ma milion lat, nie?
Ty, a w ogóle powiedz mi, ta farma kaktusa ci jest potrzebna, czy nie?
Że jest taki stary. A co, chcesz ją zabrać na wynos?
Nie, w sensie rozwalić, bo niepotrzebna ci chyba, a dużo miejsca zajmuje.
No to rozwal. To rozwal. Dobra, słuchajcie, stworzyli nam się tutaj zombiaki. No sami widzicie, że na tej farmie niestety jest dużo mobów, więc zabieramy, słuchajcie, tą dwójkę. Znaczy, akurat dwójka nie jest mi w tym momencie potrzebna, ale spróbujemy, słuchajcie, spróbujemy zrobić tak, żeby było git. Więc dawaj tutaj jednego i wrzucimy go od razu do villagerów. Oni potrafią po tym chodzić, czy nie potrafią?
Uważaj! Golem! Golem!
Czekaj, ej, pomożesz mi właśnie.
Golem! Golem!
Nie!
Golem!
Zostaw go! Zostaw go! Serio? No i jeszcze mnie atakuje! No kurde, ty głupku, no.
<laughs>
Paweł, jak ty klepany jesteś teraz, lamusie, nie? Ty miałeś mi pomagać, a ty właśnie tak pomagasz.
Oho!
Właśnie tak, ty, no weź, bo on mnie rozwali z 50 levelem, no nie no, 32.
Rozwalił Pawła.
Dobra, idzie, idzie, idzie. Tam jest kolejny, słuchajcie, już w kolejce, jeszcze golemy do tego wszystkiego. Dobra, bierzemy tą jedyneczkę. Tutaj, do proszonku, aberciksona. Dobra, tutaj pach, pach, pach. Tutaj pach, pach, pach. Dobra, wpadł, okej. I teraz słuchaj, musimy tak, rozwalić to łóżeczko.
No.
W jakiś fantastyczny sposób, dobra.
Mhm.
Ty za...
Paweł X2. Okej, słuchajcie, trzeba ich teraz tutaj na chwilę zostawić, oni powinni się zjadać. Słuchaj, my nie możemy być obok, bo oni się nami interesują. Więc skoro oni się nami interesują, to po prostu ja sobie wejdę tutaj na górę i robię dalej te kompostowniki. To jest strasznie mocna, słuchajcie, rzecz, że kiedy oni się na mnie patrzą, to nie chcą zjeść villagera.
Dobra.
Ja nie wiem do końca, ale...
Pytanie, tą trzcinę ci już zabrać stąd, czy nie?
Ej, powstał! Od razu powstał, patrz, zombie villager tutaj. A tą trzcinę...
Serio?
Ej, nie, tą trzcinę nie usuwaj jej, ona akurat jest spoko, ale patrz. No nie znowu, ej!
O nie!
Rozwal go! Rozwal go!
Uwaga! Uwaga, uwaga!
Rozwal go! Jezus, nie wierzę, no kurde bele!
No nie, co za łeb.
Dobra, słuchajcie, wymieniamy te kompostowniki. Na całe szczęście udało nam się ogarnąć tych villagerów. A znaczy jednego, przepraszam, jednego, to jest naprawdę straszna katorga. No ale dobra, jest to do ogarnięcia. W takim razie, słuchajcie, stawiamy tutaj po raz kolejny. Trzeba będzie oczywiście tamtego zombie villagera zaraz przyprowadzić. Ej, czemu oni nie chcą tutaj mieć ani dyni, ani arbuzów? Bobo tutaj, słuchajcie, go przykrył, więc teraz tak, zamieniamy się rolami.
Ty! Kolejny golem tu idzie!
Kolejny? Ej, słuchaj, przyjdź tutaj i te kompostowniki tak porozwalaj, aby to zadziałało. Dobra, zrzucamy go? Nie, no to wszystko mi jedno.
Golem leci.
Tak czy inaczej, mamy tutaj, słuchajcie, zombie villagera, więc oczywiście go odkrywamy.
Oj.
Dobra, kurde, no naprawdę golem nawet ten musi nas atakować. Dlaczego oni nas atakują? Ej, nie rozumiem tego, dobra, rozklepuj ich, stary.
Ja też za bardzo.
O kurde, na dwóch serduszkach. Ej, zrobisz te kompostowniki, stary, bo oni muszą mieć profesję.
<clears throat>
Oni muszą mieć profesję, a ja w tym czasie spróbuję tutaj przenieść kolejnego zombie właśnie villagera w to oto, słuchajcie, wspaniałe miejsce.
Dobra, już robię.
Oczywiście tak, żeby nie zjadł przy okazji tych. Albo nie! Zrobimy inaczej, słuchajcie. Teraz spróbujemy go uleczyć i wtedy go przeniesiemy. Tutaj patrzcie, jest poteczka na słabość.
Dobra.
Tylko pytanie, czy ja mam, słuchajcie, gdzieś tutaj złote...
Masz.
Ty wiesz, że ja mam kompostowniki na górze już, nie?
No chciałeś, powiedziałeś, żebym skraftował.
Żebyś ogarnął, aby oni brali arbuzy i dynie. Tam na górze, tam na górze.
A, dobra.
Dobra, słuchajcie, musimy zrobić złote jabłko. Problem w tym, że ja chyba nawet nie mam teraz złota. Może mam jakieś po prostu gotowe złote jabłka, no nie? Bo musimy, słuchajcie, jakoś tego typeczka uleczyć, no nie? Kurde bel... A nie! Mam trochę złota, słuchajcie, mam trochę złota. Tutaj jest szesnastka. A czy ja mam jakieś jabłuszko? Ej, jabłka to akurat ja gdzieś miałem. Dobra, słuchajcie, zabieramy sobie stąd szmaragdy. I słuchaj, Bobo, wiesz co, ja wcale nie idę na twoją wyspę, tak gdybyś pytał, nie?
Ale dlaczego idziesz na moją wyspę?
Ale powiedziałem, że wcale nie idę, tak?
Aha, czyli nie idziesz.
No nie, a powiedziałem, że idę? Kiedy powiedziałem, że idę?
A ja nie wiem, ej.
Ej, patrz, twoi villagerowie, no właśnie, twoi villagerowie na początku mają zboże, marchewkę i dopiero potem jest dynia. A drugi villager tak samo.
Tak?
Dlatego ja nie wiem, co ty mi wciskałeś, że oni mają na początku mieć dynię i ten. Bierz, stary, gościa, który ma pszenicę, bo ja mam dużo pszenicy.
No. No.
Więc weź gościa, żeby na początku sprzedawać im pszenicę. I tyle, niech obaj mają na początku pszenicę.
No.
Obaj albo chleby, albo...
Dobra.
Nie, nie chleby, pszenicę.
To ja się pomyliłem w takim razie, proszę pana.
No to Bobo nam specjalnie dał błąd, nie wierzę. Dobra, teraz tak, słuchajcie, robimy w takim razie jedno złote jabłko, zrobimy od razu drugie, żeby było po prostu już tutaj na przyszłość. Odłożymy sobie tutaj pach i odłożymy sobie pach. Dobra, witam tutaj, panie Eustachy.
Chyba gotowe, zobacz, czy się podoba.
Panie zombie villagerze, dobrze, wbijamy się tutaj do pana. Tutaj robimy panu pak i robimy pak, dobra.
Proszę zobaczyć, czy się panu podoba, czy nie.
No zaraz zobaczę, tylko tutaj wiesz co, akurat zombie villager mi się ulecza, więc może ja go delikatnie przykryję.
A pytanie, dać już im pszenicę, czy nie?
Ej, stary, mamy jakiś mały problem. Bo strasznie dużo wycieka mi krów, czy ty nie
Jaki? Co? Nic nie robiłem.
Czy tutaj wybuchł creeper, naprawdę?
Serio?
Ale jak? Kiedy? Bobo, masz ważniejsze zadanie teraz, zdecydowanie masz ważniejsze.
I co się dzieje?
Stary, mi się tutaj krowy i jeszcze zbagowało mi się, nie mogę ich...
<laughs>
A, bo ja mam słabość, nie wierzę, nie mogę ich uderzyć, bo mam...
Ło, oj, tu mamy przypał teraz ci powiem.
No to teraz, stary, musisz mi tutaj pomóc, naprawdę, bo tu się zrobiło trochę niedobrze.
Dobra, rozwalaj.
Kurde, jeszcze spadłem, no, nie wierzę, no. Kiedy są odcinki z Bobo, to nic mi nie wychodzi. No jak to się...
Oho.
Możesz powiedzieć, dlaczego tak się dzieje? Możesz czy nie możesz, no?
Nie powiem, tylko wiesz co, z tymi krowami to totalna lipa.
Dobra. Jest tutaj pszenica, jest tutaj pszenica. Dobra, czyli wszystko działa. W takim razie weź, błagam, napraw te krowy, bo ja po prostu umrę tutaj zaraz.
<laughs> Naprawdę.
A ja, stary, ogarnę po prostu zaraz pszenicę, żeby z nimi tutaj pohandlować i żeby móc im dać te dynie. No i oczywiście, Bobo, słuchajcie, ma moją siekierkę i w tym czasie ja, no, muszę kopać drewno łapką, ale skoro już masz tą siekierkę, to potem jak naprawisz to, stary, to po prostu weź tą farmę pozbieraj, bo widzę, że tam też ta farma jest już do pozbierania i te krowy, stary, musisz porozwalać, dlatego że one już pewnie i tak rozwaliły mi pół farmy.
Ej, ale, no. Dobra.
No bo wiesz, one pewnie po tych sadzonkach skaczą, więc no oczywiście tego być nie może. Trzeba będzie się tego pozbyć.
No i rozwalam je.
Czy ja mam stone bricki? Mam stone bricki. Dobra, to zaraz to sobie ładnie naprawimy. Wiesz, jak już coś chodzi po mojej wyspie, to spoko, ale nie po farmie, po prostu nie po farmie. Dobra, a natomiast słuchajcie, ja teraz wbijam się na dół oczywiście, żeby po pierwsze zobaczyć, czy... Nie, dobra, ten villager to jeszcze na pewno nie jest gotowy, ale tutaj mamy, słuchajcie, pszenicę, więc weźmiemy pszenicę, weźmiemy od razu dynię i arbuzy. O kurde, te krowy myślą, że chcą się rozmnażać. Nie, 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 nie. Czekajcie, rozwalimy je też tutaj ładnie, pięknie, pyk, no pyk. Dobra, rozwalcie się, rozwalcie się tutaj, pach, rozwal się tutaj, pach, dobra.
Oj, powiem ci, masz całą farmę rozwaloną.
Naprawdę?
No. Nie no, może całej to nie, ale duża część.
Serio? Ja, pokaż mi to, pokaż mi, gdzie jest to rozwalone.
Wszystko naprawiam już, cyk.
Ej, ale to nie wygląda, jakby cokolwiek było rozwalone, stary. Aha, tutaj widzę, no to jest jeden dosłownie.
No jak to nie, my kupię.
Dobra, ale no mówię, trzeba to, stary, na pewno pozbierać też, więc to sobie śmiało pozbieraj.
Ale już wziąłem mączką kostną ci resztę.
Dobrze, dobrze. A ja wbijam się oczywiście, słuchajcie, na górę do tych villagerów. No szkoda, że jest ich tylko dwóch. No trzeba będzie, mówię, w każdym miejscu, na każdym piętrze porobić po prostu ich czwórkę, żeby móc tego zbierać więcej. Ale dobra, ja chciałem, słuchajcie, sprawdzić, ile emeraldów zrobimy w ogóle, no nie? Z tych oto villagerów. Więc w tym momencie, słuchajcie, 4 emeraldy.
No.
Tutaj, uwaga, na razie mamy 8. Tutaj oczywiście robimy, słuchajcie, analogiczną sytuację. To sobie zrobiłem analogiczną sytuację. No dobra, tutaj, słuchajcie, już są dynie, więc spoko, dynie możemy sobie śmiało sprzedać. To w takim razie, no już kupię tutaj parę chlebków. No niech już, słuchajcie, mu będzie, tylko po to, żeby po prostu wbić mu tą profesję. No i są i arbuzy, i dynie. Stary, czyli kiedy gość ma pszenicę, to potem będzie miał... A ten nie ma dyni.
A to od czego to zależy w takim razie?
Losowe.
Ej, to jest strasznie dziwne, stary, że jeden ma i dynie, i arbuzy, a ten... Znaczy, dobra, spróbujemy, słuchajcie, tak czy inaczej, kupując jabłuszka, wbić mu kolejny level, no nie? I zobaczymy, czy on teraz będzie miał tutaj dynie albo melony.
Mhm.
No melony to na pewno, no właśnie, dobra, melony oni zawsze mają, więc melony akurat spoko, ale słuchajcie, przez to, że on nie ma dyni, to ja sporo tracę, więc ja nie wiem, czy nie powinienem od razu po prostu skołować kolejnego tutaj villagera i tego, co dzisiaj go uleczyliśmy, tu przyprowadzić.
Ale powiem ci tak szybko, szybko nie dasz rady wyrobić tych dyni.
No bo, aha, ale stary, a te dynie to nie są tak samo jak melony? One tak samo szybko chyba rosną.
Znaczy, no nie wiem, ale to tak i tak ci powiem, na dwóch to byś musiał mieć naprawdę wielką farmę.
No dobra, może trochę tak. Dobra, słuchajcie, spróbujemy wrzucić tutaj tego villagera. Oczywiście zrobimy to przy pomocy łódeczki. Tam musiałem porozwalać drabinki, żeby oni nie powychodzili. Dobra, i teraz tak, Bobo, na samą górę tego mojego wieżowca z villagerami wkładamy do skrzyni dynie i melony. Ja ci tutaj, stary, też rzucę. Tutaj masz arbuzy, tutaj masz dynie, dobra. A ja spróbuję, tak jak mówiłem, tego villagera jakoś przenieść.
A tu skrzynkę mam skraftować, tak?
Nie, ona jest. Ona na górze normalnie, stary, jest, więc śmiało. Nie, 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 nie. Nie! No nie zgadniesz.
Co? Co się stało?
Powstał nam villager głupiec.
Czyli co?
On nie może dostać profesji. On nigdy nie będzie miał żadnej profesji, rozumiesz to?
Serio?
To wiesz, co z takimi robimy?
Nawet nie wiedziałem, że tak się da.
Wiesz, co z takimi robimy?
Co się robi? A to ja mogę go wziąć do siebie.
Nie, stary, nie weźmiesz go do siebie. Nie, jeżeli komuś się nie chce...
A czemu? Ja go kupię za jednego diaksa.
No? Nie, stary, nie, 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 nie. Żadnej, wiesz co, on zasługuje na coś totalnie innego.
Dwa diaksy. Dwa diaksy.
Nie, żadnych diaksów, stary, tutaj, żadnych diaksów tutaj.
Trzy.
Wchodzisz tutaj do łódeczki.
Tak.
Zapraszam, wiesz co się z takim... Aha, bo tu jest dywan, nie przejadę. Spokojnie, ja jestem zdeterminowany, ja mogę rozwalić te dywany, nie ma żadnego problemu.
No.
Ja powiem tylko tyle. Naprawdę, tracę czas tylko po to, aby dostać villagera głupca. Spokojnie, nie ma żadnego problemu. W takim razie... Co ty mi rzucasz? A możesz mi rzucać, słuchaj.
A to ja mogę go kupić, abra.
Ale to, a co mi zaoferujesz za niego?
A co chcesz, to ja to dam.
Ale dobrze, no a stary, dasz mi 10 diaksów?
No tyle to nawet nie mam, ale mogę dać 5.
A daj mi siekierkę w ogóle, daj mi siekierkę, musisz dać mi siekierkę teraz. Wiesz co, ja ci powiem tak, naprawdę, nawet jakbyś dał mi 10 milionów diamentów, to i tak bym się nie zgodził, bo ja nie będę tracił czasu na to, że jakaś głupia oferma jest bez profesji.
Masz. Ale taki chłop.
Żegnam i nie pozdrawiam bardzo serdecznie. Nie będę takich tolerował, rozumiesz? Nawet jakbyś dał mi 10 milionów diaksów, stary.
Oho.
Nie, nie, naprawdę. Ja tutaj się poświęcam i gość robi takie rzeczy, że nie ma profesji, kumacie to? Dobra, weź to tutaj napraw, będzie spoko, fajnie, fajnie. Tutaj wszystko, słuchajcie, nam śmiga. A, poczekaj, dwa białe dywany, daj mi dwa białe dywany, bo cię rzuciłem, a ja potrzebuję je tam do siebie. Super, super, naprawdę, słuchajcie, no fantastycznie z tymi villagerami, no bardzo się cieszę. Dobra, słuchajcie, musimy poprzenosić na pewno te rzeczy właśnie do villagerów, ale tak samo trzeba będzie pozbierać, słuchajcie, zboże, dlatego że ci villagerowie, słuchajcie, też chcą pszenicę, a ja mam bardzo dużą farmę, więc w sumie, a dobra, tego nie będę teraz zbierał, tylko ogarnę sobie to. Dobra, powyrzucałem tam trochę, słuchajcie, śmieci, więc spoko, teraz zabieramy sobie też dynię i tak jak mówiłem, chciałem zobaczyć, ile uda się zrobić z nich emeraldów, Ale do tego wszystkiego przyda nam się ta pszenica, więc najpierw przeniesiemy to. Słuchaj, masz tutaj siekierkę, to drewno trzeba poskopywać. Ja wiem, że tutaj taki trochę chłopak na posyłki jesteś, no ale wiadomo, my się tutaj... O nie! Drabinek potrzebuję. My się potem rozliczamy z Bobżdylem, więc spokojna głowa. Słuchaj, ja muszę zrobić jednak drabinki. Dobra, czyli tak, tutaj drabinka, tutaj drabinka i wchodzimy. Ej, w ogóle zauważyliście, że ja zawsze wchodzę tą stroną? To jest bardzo ciekawe, ale zawsze, słuchajcie, wchodzę po tej stronie drabinek, nigdy po tej drugiej, nie wiem czemu. Dobra, tutaj tak, oni nie chcą na razie współpracować. A tu nie ma skrzynki! Bobo, okłamałem cię. Mówiłem ci, że tu jest skrzynia, a tu nie było skrzyni, kumasz to?
No.
Ale Aberka to...
No.
Nie, Aberka cię oszukał.
Dzban.
Aberka to dzban w takim razie.
Dzban?
Znaczy, na pewno nie większy niż ty, pamiętaj, no nie? Musisz to pamiętać, że na pewno nie jestem większym dzbanem od ciebie.
Aha. <chuckles>
Czy myślisz, że jestem?
Wydaje mi się, że jesteś.
No nie, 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 raczej nie. Dobrze, więc teraz tak, słuchajcie, wywalamy to, wywalamy to, stawiamy tutaj, słuchajcie... Oj, to ma być podwójna Naprawiłeś dywan?
Cały bez wyjątku.
Dobra, fantastycznie, fantastycznie, bardzo mnie to cieszy. Dobra, słuchajcie, w każdym razie musimy to jednak zrobić inaczej. Będzie jedna skrzynia właśnie na te... Jezu, znowu to po... Dobra, kurde! Jak Abera nie myśli, to już tak zostanie, słuchajcie. Będzie po prostu jedna skrzynia na arbuzy, jedna na jakby melony, na te dynie, na pszenicę, na wszystko naraz. Po prostu tak już zostanie. Nawet włożę tutaj emeraldy i będzie spoko. Ale z takich jeszcze ciekawych rzeczy, słuchajcie, u nich można zrobić emeraldy tylko za pszenicę i melony, a u tego można jeszcze za ziemnia... Czemu 3 dynie? Czemu tak drogo? Straszną podwyżkę oni mi dali. Ej, stary, rozumiesz, że gość chciał na początku jedną dynię?
Bo chyba tego głupasa rozwaliłeś.
Ale myślisz, że oni o tym pamiętają? To nie było na ich oczach, stary, to nie było na ich oczach.
No.
Oni by tego nie skojarzyli na pewno. A może? Dobra, jak masz pszenicę, stary, to na samą górę wkładamy tam oczywiście. Tutaj z tego co pamiętam też jakieś stare pszenice, jeżeli są, to mówię, no to możesz sobie tutaj tu w ogóle ile emeraldów trzeba. To stary, oczywiście całą tą pszenicę przenosimy, no nie? Ale teraz tak, słuchaj, ja idę zebrać pszenicę z mojej uprawy, a czy ty możesz zasiać na nowo tutaj mi jak ten, ja ciebie to rozwalę?
Mhm. Pszenicę, no dobra, będzie zasiana.
Dobra, i powiedz mi, za tą całą pomoc w tym odcinku, ile ty chcesz emeraldów?
5 diaksów.
No nie, no diaksów to ci na pewno, stary, nie dam. No, mogę ci dać emeraldy za pomoc.
Pół staka.
Pół staka emsów?
No dwa chcę.
Dwa staki chcesz emsów?
<chuckles> Nie no, ile dasz, tyle wezmę.
Dobra, no pół staka emsów akurat mógłbym mu dać, słuchajcie, bo sami produkujemy tyle emsów, że naprawdę, no mógłbym mu dać. Ej, w ogóle z tej uprawy naprawdę bardzo dużo chyba tego zostaje. Patrzcie, patrzcie, jak ta uprawa po prostu jest duża. Tam Bobo po drugiej stronie zbiera, a ja w tym momencie, słuchajcie, w swoim EQ mam 4 staki, z czego jeden miałem już. Jeden, słuchajcie, tam miałem, zanim tu weszliśmy. Ej, dużo tego jest, dużo emeraldów z tego będzie. Bardzo mnie to, słuchajcie, cieszy, no. Gdzieniegdzie jeszcze oczywiście jakąś pochodnię popsuję, więc super, fantastyczna robota, Aberka. Ale dobra, weźmiemy te pochodnie i to naprawimy. Czekajcie, gdzie tutaj? A, damy tutaj.
W ogóle czemu ty pochodnie zrobiłeś? Nie lepiej lampiony na sufit?
Stary, A chciałbyś to zrobić za mnie?
No mogę to naprawić, pozmieniać.
No to stary, wtedy dostałbyś 48 emeraldów, co ty na to?
<laughs> O, ale dasz mi żelazo, bo też nie mam żelaza.
O stary. Dobra, dam ci jakieś żelazo, dam ci jakieś żelazo. Masz jeszcze jakąś pszenicę, czy wszystko co tutaj jest, to leży?
<clears throat> Dobra. Ta, tutaj koło wejścia będziesz miał.
Dobra, bo ja tutaj zbieram. Ej, jak tego jest tutaj dużo.
<clears throat>
Co jest w ogóle, stary? Ja tego mam cały ekwipunek, kumasz? O kurde.
Robi wrażenie.
Jaka jazda tutaj z tą pszenicą, no naprawdę. A, słuchajcie, nie byliśmy jeszcze dzisiaj w kaktusiarni i nie byliśmy w mojej papierowni. Zobaczymy, słuchajcie, ile tego papieru tutaj jest, bo my tutaj dużo siedzimy. Naprawdę dużo tutaj siedzimy. Zobaczymy, ile tego się, słuchajcie, nam namnożyło w tej farmie.
A ja pożyczyłem trochę żelaza.
Okej, 5,5 staka trzciny cukrowej. Tutaj, no też 5,5, troszeczkę mniej, a tutaj też 5,5, słuchajcie, jaka jazda! Mamy tutaj 16,5 staka trzciny cukrowej, a tutaj w kaktusiarni oczywiście, słuchajcie, też nam się wszystko zbiera, no nie? To jest naprawdę strasznie mocne. Akurat teraz levela, słuchajcie, nie będę zbierał, ale chciałbym zobaczyć, ile tutaj faktycznie tego, słuchajcie, jest. No spójrzcie na to. Tutaj mamy całe to i jeszcze 35, tutaj kolejne 30, tutaj 30. Tu, co? Od razu ponad stak tu jest. Co jest?
Robi wrażenie.
Ale tego jest dużo! Ej, w jutrzejszym odcinku na bank muszę się tym zająć. Okej, idziemy to wszystko wyprzedać, bo oczywiście tutaj stawia więcej tej pszenicy i tak dalej, i tak dalej. Ale gdzie mi to powkładałeś, stary, wszystko? Dałeś mi to tam na górę, tam gdzie powinno być, czy gdzieś indziej?
Znaczy pszenicy to nie zbierałem w ogóle.
Okej, nie, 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 mi chodzi o ten tam całą resztę wszystkiego, co miałeś, wszystkie melony z dzisiaj i tak dalej.
O, jeszcze mam przy sobie.
Dobra, tutaj, okej, jest tego całkiem sporo, dobra. Słuchajcie, na początku sprzedam to po prostu ile mogę, nie? Ile mogę, słuchajcie, tyle sprzedam, tutaj tak samo zrobimy i zobaczymy, jak z tymi MC-kami tutaj, słuchajcie, to będzie wlatywało. Dobra, czyli tak, tej pszenicy w ogóle nie zostało. Ja to wszystko sprzedałem? O kurde, i za to dostałem 32 emeraldy? Czy słuchajcie, już miałem wcześniej emeraldy tutaj. Ej, strasznie dziwna jazda, że tego tak mało tutaj dropi, słuchajcie, kurde, przecież ja całą farmę tutaj zebrałem, no bez jaj. No dobra, tak czy inaczej.
Ale ta farma nie jest duża, ci ja powiem.
Znaczy po prostu oni chcą, wiesz, jednego emeralda za 13, to jest dużo, to jest naprawdę całkiem sporo.
No.
No ale dobra, odłożę teraz, słuchajcie, tutaj arbuzy, odłożę teraz tutaj, słuchajcie, dynię. No i patrzcie, i mamy tutaj 1,5 staka emeraldów. Całkiem nieźle. Dobra, Bobo mówi, że ma dla mnie arbuzy i jakieś tam dynie, więc stary, jak masz, to rzuć mi tutaj, bo ja już przyszedłem do ciebie.
Dobra. Sam.
Przyszedłem jako biedna aberka do ciebie, więc witam serdecznie. A ty dużo tego nazbierałeś! O kurde, ej, całkiem sporo, dobra, no to ja jeszcze oczywiście będę musiał swoją tutaj farmę ściąć, no i zanieść to wszystko.
Tyle, proszę. Patrz, ładnie latarki.
Co? A, bo ty latarenki zrobiłeś, ej, naprawdę sztos. Ale tak naprawdę, stary, sztos to zrobiłeś, kurde, że też ja nie pomyślałem, aby wcześniej Bobo zatrudnić, no nie?
No. Już nie będzie pochodni.
Kumacie to?
<laughs>
Przecież jak gdybym go od razu zatrudnił, to od razu bym miał, słuchajcie, tutaj porządek. A zawsze mnie to denerwowało, że jak Agentix zbudował tą farmę, to tam, wiesz, właśnie tak niesymetrycznie te pochodnie.
Jak to Agentix zbudował tą farmę?
No wydaje mi się, że to Agentix akurat budował.
Trzy Na pszenicę?
No?
No jak ja zbudowałem ten mostek tutaj i tą farmę na pszenicę? Tylko ty tam się denerwowałeś, że nie chciałeś tych lampionów, tylko pochody, bo ci się mopki pojawiały.
Ale ja pamiętam, że Agentix coś tam stawiał i mnie denerwował tym.
Jak to?
To ja już nie wiem.
Nie, no to za...
Dobra, tutaj słuchajcie, widzę, że jeszcze ucierpiały nam skrzyneczki, więc poustawiam te skrzyneczki i teraz jest spoko. No i musimy to zanieść. Ej, stary, nie obrażaj się na biednego Aberkę. Biedna Aberka nie chciał, wiesz?
Ty, pytanie, nasiona, bo wyzbierałeś nasiona i coś
A, mam nasiona. Rzucam ci, stary, tutaj, patrz, tutaj, o, tutaj ci rzucam. O Jezu, jak dobrze się tego pozbyć, naprawdę, tych nasion to tutaj, stary, miałem aż za dużo, więc trzymaj to. No i dobra, trzeba teraz, słuchajcie, jeszcze włożyć to tutaj, to włożymy tutaj, to włożymy tutaj, tutaj włożymy pach, tutaj zrobimy pach, pach i tutaj zrobimy pach, pach. Moi drodzy, powiem wam tyle, przeżyliśmy 750 dni i naprawdę bardzo dziękuję, że tutaj z nami wszystkimi jesteście. Subujcie kanał i oczywiście wpadajcie na sklep www.abra.yt. Kliknijcie w jeden z tych dwóch filmów, aby widzieć więcej naszych przygód, a na sklepie są koszulki, kubki i oczywiście wiele więcej. www.abra.yt. Trzymajcie się, elo!